W tej chwili zdradzę Państwu temat konkursu, który w tym roku udało nam się chyba do ostatniej chwili utrzymać w wielkiej tajemnicy. Temat brzmi Róg obfitości.
Pan chyba nie, pan chyba nie śpi, panie Wojtku.
Trudny temat.
Ja już myślałem o rok obfitości w ubiegłym roku. Tylko, tylko był inny temat, wyszedł po drodze.
Tylko myśli, jak utrudnić nam życie.
Także czasu jest dużo, ale to też nie... Tak.
I myślenia jest dużo.
Co roku Janów czeka z niecierpliwością, jaki będzie temat konkursu.
Dokładnie tak jest. Od trzydziestu trzech lat, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Janowie organizujemy konkurs na tkaninę dwuosnowową. Jest to najstarszy etnograficzny konkurs na Podlasiu, a wydarza się on głównie dlatego, że Janów nazywany jest stolicą polskiej tkaniny dwuosnowowej, bo to jest zagłębie, najwięcej twórców. Tu wszystko przetrwało, niczego nie trzeba było odtwarzać od połowy dziewiętnastego wieku, z pokolenia na pokolenie. Tkacze, tkaczki przekazują sobie tradycje i umiejętności tkaniny dwuosnowowej.
W tym roku będzie to...
Róg obfitości.
I widziałem, że panie tkaczki były takie trochę przerażone.
Zaskoczone. Temat konkursu ustalany jest praktycznie od początku jego, jego istnienia z panem Wojciechem Kowalczukiem, etnografem z Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej, który tutaj z nami współpracuje, czuwa, dba o te tradycje w konkursie, aby one były zachowane.
To jest faworytką.
Zobaczyć. Oj, to trudno jest powiedzieć. To też jest często zaskakujące. Czasami właśnie tkaczki ze starszego pokolenia, ze swoją klasyką wypracowaną już jakby tą formą, techniką, ze swoim wzornictwem, ale też potrafią zaskoczyć tą piękną kompozycją, a czasami tkaczki z młodego pokolenia.
Masz już pomysł na róg obfitości?
Nie, nie mam. To się w nocy myśli. Miałam, ja w ogóle miałam taką, takie pomysły, bo ja w ubiegłym roku dostałam stypendium z Ministerstwa Kultury i to był duży projekt, dwanaście tkanin, dwanaście, bo to było zwyczaje i obrzędy tradycji ludowej.
Ile razy wygrałaś ten konkurs?
Trzy.
Czyli jesteś faworytką, co?
No nie tylko ja.
To właśnie ten człowiek wymyśla tematy do najważniejszego konkursu w Janowie. Co cię skłoniło, żeby róg obfitości w tym roku zrobić tematem?
Każdego roku szukamy nowej kompozycji, nowego motywu. To są stare motywy i stare kompozycje, ale my je przypominamy tkaczkom. Tkaczki często zapominają, nie tkają ich na co dzień, a dzięki tym wytkanym tkaninom okazuje się, że one cieszą się dużym powodzeniem.
Kogo obstawiasz w tym roku? Kto jest najlepszy?
Wszystkie one są dobre, te panie, i, i trudno powiedzieć, która, która wygra, bo są zawsze niespodzianki.
My przyjeżdżamy i, i oglądamy tylko tkaniny, zasłonięte są inicjały i dopiero na koniec dowiadujemy się, kto wygrał.
Dzisiaj jest pani wielki dzień, otwarcie wystawy, ale ogłoszenie konkursu. Kto wygra konkurs?
<laughs> Kto wygra konkurs? Nie mam zielonego pojęcia. A może ja?
No właśnie, będzie pani startowała?
Oczywiście.
Wszystkie tkaczki tutaj z okolicy startują, bo to jest takie najważniejsze wydarzenie.
Bo to jest tradycja.
No.
Tak? I pan Wojtek co roku nas zaskakuje tematem. Głowimy się bardzo, bardzo długo, a potem siadamy do krosna i już wszystko wiemy. I wychodzą potem przepiękne dywany i się wcale nie dziwię, że komisja ma problem z wyłonieniem tego najpiękniejszego.
Będziesz brała udział w konkursie?
Mam nadzieję, że tak. Co roku biorę udział, więc mam nadzieję, że tak.
Wygrasz?
<laughs> Chciałabym. <laughs> Nie ukrywam, ale zobaczymy.